Ja nie mam broni. No witam, witam. Ja jestem oczywiście GOLDZOR i bardzo serdecznie witam was w kolejnym materiale na moim kanale. CRONUSOMAT, A K A Automat, oficjalnie wypada z mety. Po ostatniej aktualizacji twórcy bardzo mocno zwiększyli odrzut na automacie, zwiększyli go na tyle, że nie jesteśmy w stanie za bardzo podejmować pojedynków na daleko i z broni, która zupełnie nie miała odrzutu, automat staje się bronią, która ten odrzut ma wręcz za duży. Więc automat, biorąc pod uwagę również to, że słabo dosyć bije, statystyki damage'a tej broni nigdy nie były dobre, jedyne co ratowało automat to właśnie ten no recoil, no to biorąc pod uwagę ostatnie zmiany, wypada on po prostu z mety. Jako że była to pierwsza tak naprawdę, tak naprawdę meta Warzone Pacific, meta, która feeling miała dosyć fajny, bo z automatu się bardzo przyjemnie strzelało, no to chcę pożegnać oficjalnie automat na tym kanale. Dzisiaj żegnamy CRONUSOMAT, A K A Automat, takim jednym z gameplay z moich live'ów, na które was swoją drogą serdecznie zapraszam. Praktycznie całe moje przegrane godziny w Warzone Pacific są streamowane na Twitchu, także wbijajcie, jeżeli chcecie po prostu zobaczyć, jak mi idzie, albo bardziej powinienem powiedzieć, jak mi nie idzie, bo dalej mam ogromne problemy z przyzwyczajeniem się do tej nowej mapy. Tak czy siak, jeżeli ten materiał wam się spodoba, zostawcie koniecznie łapkę w górę oraz subskrypcję, jeżeli chcecie być na bieżąco z kolejnymi metami, bo tutaj już się co nieco wyjaśnia i co nieco już widzę bronie, które, które teraz w miejsce automata właśnie wskakują. Tyle ode mnie na teraz, życzę wam miłego oglądania i miłego piątku. Na razie. Nie? O to mi chodzi. No kolbuje mnie! Mm, dadzą mi B. Myślę, że dadzą.
sto pięćdziesiąt pingu. Rozkurwi mnie.
<laughs> Jest! Pięknie, dobra, teraz, teraz, te...
Jeszcze, jeszcze go kulami zasłonił, kurwa.
<laughs> Teraz Warzone, pokochałem cię. Pokochałem cię. Chyba że puścili B S P w sklepie przede mną, to już nie. Dzień, ta jedna akcja po pięciogodzinnym streamie, ta jedna akcja.
O kurwa, ziomek jest prosem.
Oni są słabi generalnie, patrz, co się z nimi dzieje.
Kup siekierę.
Eh, certo, ma questo.
Był sam? Możliwe, że on był sam, bo miałem wrażenie, że dwóch do mnie strzelało.
Nie wiem, też miałem takie wrażenie. Ale to jest fenomenalne, jak ten szybko ten typ cię znalazł, kurwa.
No. To jest takie, wiesz, to jest właśnie... Nie wiem, w tym meczu mam na przykład farta pod tym względem, ale w każdym dzisiejszym on mi wchodził na plecy, taki typ, nie? W każdym.
Diamond Blast.
To tu dolutuję. Się powie, co robi.
O, wydzi... Oła! Oh shit. Wytłumiło mi słuchawki, stary. O!
Myślisz, że on jest sam? Na tym aucie?
Nie mam pojęcia. Obstawię, że dwóch.
Tu jest.
On kurwa się... Dwóch jest.
Oj, kolego.
Nie. Nie, on jest... <laughs> On idzie na wieżyczkę, kurwa. On se tą wieżyczkę obstawia. Teraz poszedł na prawo.
Na sklep idzie.
Let's go!
Mares z Polski.
Nie wiem, ten... Ten... Ten bar mocno bije, ale połowy pocisków nie trafisz, bo on ma tak... Taki przerys ma. Kolega Maresa zemstę robi.
On wie, że tu wychodzisz.
Zbliża się gaz. Oznaczamy nową bezpieczną strefę. Zrzut uzbrojenia zaraz będzie.
Trzy kule chyba, nie? Czy cztery?
Trzy, cztery chyba. Jeszcze tu są typy, nie? Że to jest hit.
Kurwa, gdzie ja mam tam lecieć? Drop to chyba przypał, nie? A mnie wyrzuciło na dropie, stary. Miałem lecieć do ciebie? Lecieć do ciebie, czy nie?
No tu jest, mam jeszcze jednego typa na blisko.
Dobra, lecę do ciebie, olewam na razie. Dropa nie ma. Jesteś w stanie powiedzieć, gdzie on jest? Oznacz go.
E, tutaj chyba.
Wyznaczam punkt zborny.
A, tutaj, tutaj. Dokładnie na moim pomarańczowym teraz. Jaskinia.
Dwóch, dwóch, dwóch. Kolejny skład.
To ogólnie to mamy lipę, nie? To ubiegam.
Ja...
Chodź tutaj, na lewo.
A nie na prawo?
A, a na prawo jest drugi team.
Ja lecę do tej jaskini.
Przede mną typ. Wyskakuje na dół. Zeskoczył tu na dół pode mną. Będzie go zgarniał ten typ z auta. Zgarnął go? Chyba ta.
Ja zgarnął go. Tak, tak.
I tu po prawej jeszcze typy były, nie?
Ja mogę iść. I snajper. No ja nie mam wyboru, no.
Widzę go przede mną. Idzie w stronę zrzutu z lewej strony. I drugi jest na... Posz... Dwóch poszło na lewo, na górkę.
Tu jedzie koleś i on jedzie sto procent po ten zrzut, co tu jest. Wysiadł?
Wróg zabity.
Jeszcze tu górka, tu górka jeszcze.
Oznaczam nasz cel.
Czy on grał tym karabinkiem? Nie, nikt nie gra tym karabinkiem, o co chodzi?
Chłop na mnie.
Ej, bo nie, nie mam bicia, nie mam bicia. Górkę chyba widziałem też.
Tak, jest ta górka.
Rzucam granat!
No ale gdzie?
No, nie wiem, on tu wcześniej był.
Musimy iść do bezpiecznej strefy.
On nie zeskoczył?
Co zrobić, nie? Dawaj, nie, nie mamy nawet na B S P.
Mamy, no, gorąco jest.
A, dobra, no to dawaj na ten sklep.
Potrzebny nam zwiat!
Dobra, ten po lewej leży.
Został pod, pod wodą, pod wodą.
Ten był chyba...
Znaczy pod mostem.
Właśnie.
Jest. Zero ma? Nice. Grałeś Cooperem? <laughs> Nikt tu nie gra Cooperem!
I no, nie.
Tak, tak, walić tego Airfielda. E, Buziclan, wiesz? Musisz napisać Buziclan.
Ty.
Dawaj na prawo, dawaj na prawo, bo nas trzymają. Buziclan, Lenio. Jakbyśmy to przebyli na lewo, to my ich możemy przytrzymać, bo oni gdzieś tam...
Wylądował typ, tutaj, na sklep. Drugi.
Wróg się desantuje! Patrzcie w górę!
Jeszcze jeden.
Nice.
Raczej nie był typ, co lądował.
No mój był świeży.
No ten miał bronię.
Skąd? A, widzę, dobra, widzę.
No gdzieś z moich pleców.
Bez kewów.
Gdzie on jest? Oz- oznacz.
Zero ma. Leży, leży, tutaj, tutaj, tutaj.
Gdzie, gdzie, gdzie?
Tu, dokładnie tu. O. Ziomek do niego podbiegł.
No i nice.
Leżą.
To byli chyba w ogóle ci, co do nas strzelali tam. Jestem prawie pewny. Oni nie mieli swoich broni chyba. O, karabinek Cooper. Let's go. Bloko.
Przedostatnia ammo, no.
O.
Nie, ale tak mi się teraz podoba nagranie z tym na tych nowych przyciskach. To był dobry pomysł, żeby sobie zmontować. Jestem pewien, że dziewięćdziesiąt procent pojedynków, kurwa, lepiej mi wychodzi dzięki temu. Chyba widziałem w domku tutaj. Coś takiego. Kurwa.
Hmm. Dobrze strzelają, nie? Musimy to na lewo.
No.
Na skrzynię z kewami jak coś. Tylko mam osiem kewów, więc nie rzucam. Dlatego. Ej, ej oni tam chyba do, podjeżdżają, no.
Oni nas podjeżdżają. To nie jestem pewny, czy oni byli w domku, ale...
Są, są, biegną.
Cel w polu widzenia!
Nice.
Drugiego dobijesz? Nice.
Nice. Oni byli napaleni, kurwa, widać było.
O, chyba byli dobrzy, no. No, tak długo w gazie by nie był. My go widzieli.
Wrogi pościg zgubił wasz trop. Jesteście bezpieczni.
Górce mamy. A, widzę, widzę ich.
Przed nami!
Widzę.
Zająłem się zagrożeniem.
On chyba uciekał przed kimś nad nim, nie?
Tak. Ma skrzynię za moja, ja idę po to.
No i tam dalej są, stary.
O.
Że strefa rusza, nie?
Co, wejdźmy im na plecy, tylko nie mamy maski. Czekaj, jak będziesz miał bicie, a są plecami, to poczekaj. Okej, dobra, nieważne. Miałeś takie bicie, to okej.
Chłopy przed nami, tam.
C, dobra, spadł na dół. On chyba do tego budynku poszedł.
Do domku poszedł.
Jeden był?
Jednego widziałem.
Czekaj, czekaj, bo tu jeszcze strefa się domyka.
Dwóch jest, dwóch jest, dwóch jest.
O! Totalnie nie wiem, gdzie jest ten koleś, co ci dawał beama.
Widzę go. Tutaj. Tu.
To, to jest tylko ogłuszacz, ja zostaję. Za tym e, płotem, tak?
Ta, no.
Ja bym sobie zleciał na ten dach potem, na ten niebieski, ale to...
To jest git pomysł. Kurwa, ale zeskoczysz stamtąd? Ja nie wiem, czy ja u siebie zeskoczę.
Anton nie.
Ja tego domku pilnuję po prawej jeszcze, bo to jest bicie na nas jedyne.
Ja ginę, ja ginę.
O chuj.
Kasetówki. Nice. Team naprzeciwko mnie, naprzeciwko mnie na pewno ktoś jest.
Ten tu... Ten, tych tutaj mam, tych tutaj mam. Ci w domku nie żyją.
Brawo, brawo, super.
Do, dojazd, dojazd ktoś robi. Oni będą stu, oni są tutaj po drugiej stronie wszyscy.
Ci nie wiem, czy wszyscy?
Nie wiem, takie mam wrażenie, stary imo, nie?
Do nowej bezpiecznej strefy.
Let's go.
Zbliża się chmura gazu.
Ja pilnuję tu prawej, tego wejścia z prawej.
Dobra, czekaj, ja, ja zostanę dół, będę patrzył lewo.
Ty patrz lewo, ty patrz tamto lewo, ty, ty patrz lewą, no. Ja patrzę tu prawą. Nice, let's go. Nie widzę nic więcej.
No też nie.
To jest... Ty, zleciał nad nami typ.
Wy, wyląd wylądował, tak?
Nie wejdziemy. Tu.
Do nowej bezpiecznej strefy.
Spoko, spoko. Bez paniki.
Chmura gazu jest już blisko.
Bez kewa jest?
Ja totalnie nie mam bicia, jestem na dole.
Ja też idę na dół. On już o mnie wie.
Leci dymny!
A.
Ej, ale czemu pokazywał...
Było dwa na trzy.
No właśnie, no to samo miałem mówić. Pokazywało dwa na trzy, nie?
Tak.
Dlatego ja byłem taki confused, że gdzie jest jeszcze ten jeden typ.
Ty, trzech tu stoi. Ty, typ jest zbugowany.
<laughs> Ty w aucie! Ty, co jest?
Ja pierdolę.
<laughs> Typ se stoi.